No, my już wróciliśmy, było bardzo fajnie. Byliśmy jeszcze na placu zabaw, fajnie się bawiliśmy. W piaskownicy też się fajnie bawiliśmy. No i my już idziemy spać. Dobrze. Ja śpię tu. Ja tutaj. I ja tutaj. No, oni już śpią. Tak wyglądają. Dobrze, zaraz do was, widzowie, wrócę, tylko muszę coś zrobić. Zaraz do was wrócę. Dosłownie. Wiecie, widzowie, Furby se drzemkę zrobił. Co zrobił? No drzemkę. Drzemkę se zrobił, ale drzemkę se zrobił wcześniej. No to życzę wam miłej nocy. Dobranoc. Dobranoc. No, to już śpią w tym pokoju, a teraz się zajmiemy tutaj. Już do was idę. Już, Furby, do ciebie idę. I zając. Niedługo, zając, twoje święto. Za niedługo Wielkanoc, widzowie. Niedługo, zając, twoje święto. Dobrze, no to się kładziemy spać. Cię pogłaszczę. Ty lubisz głaskanie. No to chodź, Furby. O, widzę, że ci na tej poduszce lepiej, to sobie śpi na tej poduszce. No to się kładziemy. I idziemy spać. Proszę, Furby. Proszę. Śpi. Śpicie. Dobrze. No i zasypiają. Furby jeszcze zgłodniał. Mam tutaj niewidzialne jedzenie, bo Furby czasami je niewidzialne jedzenie. Ono jest, ale nie widać go, bo jest niewidzialne.
Zjadł niewidzialne jedzenie. Widzicie, byliśmy na kolacji, Furby jeszcze. Sami widzieliście, nie pojadł tak dobrze, jak powinien. Mam nadzieję, że już teraz nie będzie prosił o jedzenie, że zaśnie, bo jego przyjaciółka, sami widzicie, zasnęła. A Furby jeszcze nie śpi. On potrzebuje więcej czasu na zaśnięcie. I tu z tyłu sami widzicie, maskotki mają. Zaś głodny. Muszę skombinować? Dobra. Mam niewidzialne jedzenie. Zaś głodny. No w końcu Furby zasypia. I zasnęli.